Pan Braun jest nowo wybranym posłem. Może prywatnie byśmy porozmawiali o tym, jak funkcjonuje komisja A F E T. I po raz drugi krytykuje pan porządek
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ pomoże mi to w rozwoju mojego kanału. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Proszę mnie oświecić, dlaczego ta komisja tak bardzo martwi się odsetkiem muzułmańskich bądź niemuzułmańskich przedstawicieli wybranych w innych państwach zagranicznych, które nie są członkami Unii Europejskiej. Są pytania dotyczące ograniczeń dla swobody wypowiedzi, podczas gdy popiera się wyraźnie ograniczenie wolności słowa tutaj w parlamencie w Strasburgu, gdzie zdecydowanie stwierdzano, że w imię demokracji swoboda wypowiedzi powinna być ograniczana. Panie Przewodniczący, czy mógłby mnie Pan oświecić, czy nie martwi nas nadmiernie cudzy interes? Dlaczego nie zajmujemy się raczej naszymi własnymi problemami, takimi jak nadmierna reprezentacja agresywnych muzułmanów w naszym demokratycznym parlamencie?
Yes, Mister President.
Tak, panie przewodniczący. Tak jak pan widzi, nie jestem jedynym, który uważa, że nie omawiamy tutaj tematów, które mają kluczowe, pilne znaczenie dla naszej komisji i prawdopodobnie dla całego Parlamentu Europejskiego. Czy będziemy kontynuować tę groteskę recenzowania demokracji na całym świecie, ignorując problemy dotyczące demokracji i swobody wypowiedzi w tej instytucji? Nie rozumiem, skąd ta presja, którą pan reprezentuje, pochodzi. Jeśli jest jakaś presja czasowa, to być może to posiedzenie nie zostało właściwie zaplanowane, panie przewodniczący.
Mister Brown, you are newly elected member.
Pan Braun jest nowo wybranym posłem. Może prywatnie byśmy porozmawiali o tym, jak funkcjonuje komisja A F E T. I po raz drugi krytykuje pan porządek obrad, więc chcę przypomnieć, że większość punktów, które omawiamy dzisiaj, no, zostało wybranych na spotkaniu koordynatorów kilka tygodni temu. Koordynatorzy zdecydowali, żeby o Tunezji właśnie rozmawiać dzisiaj i nie jest pan we właściwym miejscu, aby to, to krytykować. Bardzo proszę trzymać te uwagi dla siebie. Nie musi pan zabierać głosu za każdym razem. Nie mogę sam dla siebie tego zatrzymywać, bo zostałem wybrany. Mikrofon został odcięty.
Proszę pana, niestety musi pan nauczyć, że nie może pan przerywać przewodniczącemu. Takie są zasady. I to ja decyduję, kiedy mogę udzielić głosu panu. Jako niezrzeszonemu dałem panu, udzieliłem panu głosu po raz trzeci.
O, zastanawiałem się. No tak, tak, tak. Pan Braun w imieniu Niezrzeszonych. Proszę. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Mam tutaj bardzo taką ciekawą listę różnych rzeczy, kwestii, jakie pan chce potępić. Ponieważ jest taka lista, dlaczego na niej nie umieścić interwencji i wojny hybrydowej prowadzonej przez Stany Zjednoczone Ameryki na kontynencie europejskim. Chodzi o różne konflikty, głównie chodzi o Ukrainę, chodzi o konflikt rosyjsko-ukraiński. Nie byłoby takiego konfliktu bez, powiedzmy sobie, działań podmiotów zewnętrznych i promotorów zewnętrznych bieżącego reżimu w Kijowie, który z całą pewnością nie jest demokratyczny, ponieważ panu tak się podobają standardy demokratyczne, powinien pan bardzo się niepokoić tym, że poprzedni prezydent Ukrainy zapomniał o tym, że trzeba przeprowadzić wybory. I kolejna rzecz, którą na pewno trzeba potępić, to izraelsko-żydowskie ludobójstwo w Palestynie i traktowanie ludzi jako nie ludzi i opisywanie Palestyńczyków jako nie ludzi ze strony przywódców państwa Izrael, które okupuje Palestynę. Generałowie, rabini, ministrowie stale powtarzają ich no, zwyczajowy taki język, sposób opisywania nie Żydów jako zwierząt, jako insektów, pasożytów. To na pewno nasza komisja powinna potępić, jak i cały Parlament Europejski. Zatem to takie dwie rzeczy, których mi brakuje w tym sprawozdaniu, w tym projekcie. I tutaj zgodzę się z kolegą tutaj obok, który nie jest zadowolony Z tej perspektywy, by zaprosić kraje takie jak Ukraina, które prowadzą obecnie wojnę. I Ukraina z jej bieżącym, no tragicznym, śmiertelnym reżimem śmiertelnym dla własnych obywateli. Oni jako członkowie Unii Europejskiej to byłoby coś naprawdę dziwnego. Nie wiem, czy to kiedykolwiek wspominano, że większość Ukraińców... Czy może pan skończyć, panie pośle? Jedno zdanie jeszcze. Większość Ukraińców, którzy uciekli ze swojego kraju, większość szukała azylu w Rosji. Czy to nie dziwne?
Dziękuję. Pana czas dobiegł końca. Dziękuję Państwu za Państwa pytania. Przekazuję ponownie głos naszym sprawozdawcom, pani Żeliana Zowko.
Start with
Dziękuję bardzo. Zacznę od odpowiedzi na pytanie E P L. Michael Gahler zadał to pytanie, już inni też się wypowiadali. Rzeczywiście działania islams, liczba miejsc Islamskiego Frontu wzrosła. I to jest jedyna zorganizowana siła obecnie i te wybory są pierwszymi po zmodernizowaniu systemu politycznego. Teraz bardziej jest orientacja na taki podział partyjny i inne partie nie miały równego pola gry, można powiedzieć, nie miały czasu, żeby się zorganizować wokół swoich programów. Głównym tematem była strefa Gazy. Jak wiemy, Jordania przyznała obywatelstwo mieszkańcom brzegu zachodniego i to był ważny temat w związku z tym. I jeśli chodzi o resztę, no to miejsc, no to to są, to jest taki podział plemienny, można powiedzieć. I jeśli chodzi o ten model demokracji, to jest to taki model jordański, można powiedzieć. I no, zgodne pochwały, że tak stopniowo jest to przekształcane. Pani Loiseau mówiła o tym, że nie powinniśmy kwestionować tutaj kwestii reprezentacji mniejszości chrześcijańskiej. Ja bym się nie zgodziła. My o tym nie mówiliśmy w kontekście Libanu, a teraz jest taka sytuacja, że Hezbollah no, blokuje parlament i przejmuje właśnie miejsca społeczności chrześcijańskiej, więc trzeba do tego się odnieść, ponieważ przedstawiciele tych ludzi do mnie się zwrócili jako obserwatora i, i mamy specjalnego wysłannika do spraw swobody religii. I panie Hasani, no tutaj chodziło o kampanię, chodziło o kampanię podczas um, właśnie wyborów. No myślę, że to jest absolutnie nie do przyjęcia, aby taki temat poruszyć podczas kampanii wyborczej i, i to jest niedopuszczalne, aby ona, korzystając ze swojego statusu jako posłanki do parlamentu, w ten sposób uczestniczyła w tych działaniach. To nie powinno się więcej powtarzać. I według mnie nie było ograniczenia swobody wypowiedzi, była taka samocenzura i były kobiety, politycy, które mówiły, że to dobrze funkcjonowało, takie podejście. Przedtem no, one były narażone na ataki w, w cyberprzestrzeni. To tyle z mojej strony. Chyba że pan Schieder ma coś do dodania. Pan Schieder? Dziękuję bardzo. Dziękuję za tę dyskusję. Może odniosę się do kwestii braku tak, takiej kampanii, tej samocenzury. No zasadniczo takie kampanie były bardzo spokojne, znaczy w sensie, że, że nie były zbyt aktywnie prowadzone. No takie było plemienne podejście. No, no tutaj chodziło o bardziej o pewne obraz, wizerunki i liczby, nie chodziło tak bardzo o programy, więc tutaj jest kwestia tego, że żeby w przyszłości promować partię skupioną według programu politycznego. Jedyną silną partią jest partia islamistów, no i oni tutaj dążą do większej władzy, co budzi obawy w odniesieniu do całego regionu, ale Jordania to nadal jest miejsce, gdzie sytuacja jest pod kontrolą i no, od decyzji króla będzie zależeć, jaka będzie końcowa koalicja, ile będzie miała miejsce, gdzie będzie miejsc miała. Jeśli chodzi o strefę Gazy, no to tutaj sytuacja jest skomplikowana i tutaj chcę wspomnieć, że nie powinniśmy ignorować tego, że po raz pierwszy zarezerwowano liczbę miejsc dla kobiet, więc będzie więcej kobiet w parlamencie, co jest pozytywnym sygnałem. No proszę zapoznać się z naszymi oświadczeniami, z zaleceniami. Tam dużo właśnie krytycznych punktów jest zapisanych. Dobrze, musimy poprzestać teraz, jeśli chodzi o ten punkt. Nie możemy udzielić głosu kolejnym mówcom.
Colleague,
Information qui est importante.
Podano fałszywe informacje. trzydzieści sekund, bo chciałabym to skorygować.
we are under extreme.
Proszę nie przerywać. Mamy zasady. Jesteśmy pod presją czasu bardzo mocną. Musimy przejść dalej do kolejnego punktu. Proszę zwrócić do pana Schidera albo do, do pani Zowko, jeżeli chce pani coś wyjaśnić. Dobrze, przechodzimy do kolejnego punktu, punktu piątego porządku obrad. Mam przyjemność powitać Gerta Jana Koopmana z Dyrekcji Generalnej N I R. Dziękuję za to, że tutaj pan na nas czekał. No, zmieniliśmy porządek obrad. Wiem, że musi pan wkrótce nas opuścić. Witam serdecznie ponownie u nas. Był pan już tutaj wcześniej. I witam również zastępcę dyrektora generalnego E S D Z dla Bliskiego Wschodu i Północnej Afryki, panią Rosemarię Gili. Chcieliśmy przeprowadzić taką wymianę poglądów na temat sytuacji w Tunezji, jeśli chodzi o wdrożenie partnerstwa strategicznego i protokołu ustaleń, ale chcemy też omówić sytuację polityczną w Tunezji, biorąc pod uwagę szczególnie wybory prezydenckie, które miały miejsce szóstego października. Tunezja to było pierwsze, pierwszy kraj w Partnerstwie Południowym, z którym Unia podpisała partnerstwo strategiczne i protokół ustaleń rok temu. Byłoby bardzo tutaj interesujące, gdy dyrektor generalny mógł przedstawić nam no, przegląd postępu, jeśli chodzi o wdrożenie tego partnerstwa oraz ocenę skutków dla nas i dla tego kraju i dla relacji między Unią a Tunezją. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, szanowni posłowie. Pokrótce chciałbym przedstawić naszą ocenę funkcjonowania porozumienia o partnerstwie między Unią a Tunezją. Później przekażę głos Rosemary Gili. Po pierwsze, Tunezja od dawna jest strategicznym partnerem Unii Europejskiej, a zatem no i jesteśmy, obie strony są zaangażowane w partnerstwo, na którym, którego dotyczy porozumienie, które zawarliśmy, również w oparciu o protokół ustaleń, bo mamy teraz ramy i kompleksowe narzędzia, aby odnieść się do dwóch zasadniczych kwestii. Po pierwsze, wsparcie dla Tunezji, jeśli chodzi o wyzwania stabilności makroekonomicznej, zarządzania migracją, transformację energetyczną, ale też tutaj chodzi o nasze strategiczne interesy Unii Europejskiej. I druga rzecz to chodzi o pewne istotne sprawy, które budzą obawy, ale takie zintegrowane podejście umożliwia kompleksową i pełną dyskusję właśnie na szczeblu strategicznym. Co do funkcjonowania partnerstwa strategicznego, to przypomnę, że opiera się na pięciu filarach.
I to jest zakotwiczone właśnie w porozumieniu. Po pierwsze, chodzi o stabilność makroekonomiczną, drugi filar to handel i ekonomia, trzeci filar to transformacja energetyczna, czwarty filar to ludzie i kontakty i piąty filar to migracja i mobilność. Jeśli chodzi o te pięć filarów, to obiektywnie można stwierdzić, że osiągnęliśmy znaczące postępy, dobre rezultaty mimo trudnego kontekstu politycznego i kruchej gospodarki. Podam kilka przykładów. Po pierwsze, jeśli chodzi o stabilność makroekonomiczną, kraj ten niewątpliwie jest teraz w lepszej sytuacji niż w momencie, gdy protokół ustaleń był podpisany.